Dobra, i tak się nabija expa. Na razie mam 23 expa. Teraz 24. Yo, siemanko, z tej strony Marek i jak widzicie, gram w Minecraft i dzisiaj będziemy budować tajną bazę i przy okazji wam pokażę Markowice. Dobra, to no ogólnie ta tajna baza będzie tutaj. Dobrze, teraz siekierki. Tylko szukam. Dobra, tutaj jest. I zetniemy sobie tam bloki. No, chyba dwa staki wystarczy. No i ta tajna baza będzie polegać... O, jeszcze niebieskie. Nie mamy, to zrobimy takie. Dobra. Jak chcecie, to też możecie takie tajne bazy robić. Tak. I teraz łopata. O, dobra. Tutaj nie będą wiedzieli, co to jest. Dobra. Ogólnie w Markowicach mam tutaj scenę, tutaj jest mój bank, dom i wieżowiec. Zaraz wam to wszystko pokażę. Tutaj są świnki, dają mi expa. I tutaj się uczę strzelać z łuku i z kuszy. No i tak szczerze to tutaj mam ochroniarzy 7, a tutaj moje koniki. Dobrze, no i może taka baza? Może trochę większa. O, i to będzie o tak. Dobra, i to tak. Dobra, i coś takiego. I dirt, tutaj mam dirt. Ten bloczek. No i to się nazywa. Dobra. To będzie podłoga. Teraz ta tabliczka mi przeszkadza. I co teraz z tym zrobić? Zniszczę. Postawię gdzie indziej.
Okien nie będzie, bo to w końcu tajna baza. Dobra. I teraz tylko sobie zbudujemy ścianki. Jeszcze wyższe. Dobra. Już nie doskakuję. Zrobię sobie potki no, żebym już wyżej skakał. No, halo. No. A już mam na niewidzialność, to mogę kogoś sprankować. Dobra, i tak myślę. Co tu zrobić? To może być trudne. No dobra, tak zrobię. Pyk i pyk. Dobra, i teraz tutaj to samo. Tutaj. O, dobra. Jesteśmy. I teraz tutaj będzie crafting. No i jest. Tajna baza zrobiona. I po prostu jak ktoś przejdzie, no to będzie się zastanawiał nad tym. Ale no jak wejdzie do domku, no to no nic tu nie ma, tylko jest to. No i wy możecie sobie to zniszczyć. On nie będzie wiedział, co zrobić. Czy ona. A wy po prostu tak. I jesteście. No i macie całą tajną bazę. Dobra, teraz wam pokażę Markowice. I pyk. Dobra. Teraz możemy tam jeszcze coś postawić, ale to później. Markowice ogólnie, no domek to chyba jakoś widzieliście, ale jeszcze raz wam pokażę. Tutaj mam Leona, bo no mam w domu Leona, tylko no jest czarny. No ten jest podobny i ten jest podobny, dlatego wziąłem dwa. A tu jest Pimpek. I mam Pimpka, ale mi się spodobała nazwa, a chcę mieć sam, to wziąłem. Dobra, tutaj robię miksturki ogólnie, tutaj mam skrzynkę dla zwierzaków i w ogóle płyty jakieś.
To jakbyście nie widzieli, to możecie na przykład tak. O, postawię sobie to tutaj. Włożę, nie wiem, stack. Nie, stack i 16. Zniszczę to. Nie wiem, czy to siekierą, czy kilofem. Kilofem. No i mi nie wypadło ogólnie. Ale mogę to na przykład tutaj przenieść i mam. No to takie jest fajne, dlatego nazwałem to plecak. Dobra. Sobie już to schowamy. Dirta nie potrzebuję. Jedzonko, no ze świń trochę mam. Dobra. Golemy tu chronią. Dobra. No i ogólnie tu codziennie sobie robię taki parkour. Konie to tam jedzą, nimi się w ogóle nie interesuje. O, tutaj mam takie przejście w ogóle. No i tutaj mi się cały czas respią. No i nie wiem, co z tym zrobić. No one cały czas się tu respią. No co ja mam z tym zrobić? Jakby... No halo. Minecraft się zbagował. <laughs> I to mi jest niepotrzebne. W ogóle co się z tego dobić? Pewnie nic. Dobra, i teraz sobie tutaj wejdziemy. To jest taka niby winda. Wchodzimy. Dobra, jedziemy windą. Jesteśmy. I tutaj w ogóle wziąłem, żeby jest budowa, żeby nikt mi tu nie wchodził. Tutaj sobie nagrywam filmiki, klawiatura, myszka. Mogę sobie <laughs> obrabiać. Dobra. Tutaj mam tło, żebym jak chciał nagrywać, to mam. Dobra, no i tutaj mam crafting. Dobra, a jak się zjeżdża tą windą? O tak. No i w ogóle nie straciłem serduszek. Dobrze. Czas teraz na bank. Bank ogólnie mam tutaj. No i jak myślicie, no bank Marka, ale to, co tutaj jest, to nie jest wszystko w ogóle. To jest tylko, żeby złodzieje to zabrali i uciekli. To nie jest tak. Tutaj mam trochę inną windę. Taką. O. I proszę, to jest tak. To jest moje bogactwo. A nie to na dole. Po prostu odstraszam złodziei tym sposobem.
Dobra, no i tutaj mogę sobie zlecieć i już. Zbrojkę, nie wiem jakie ma statystyki, ale no wziąłem ochronę, żeby mnie chroniła. Dobra. Zresztą taki jak my. Dobra, tutaj mamy, tutaj ogólnie śpiewam. Moi, no, widowni nie mam za bardzo, bo tylko golemy i moje zwierzaczki. Na koniec wam może zaśpiewam czy coś. Dobra, mam 7. Miałem 10, ale poszli do wioski. Dobra, świnie mi dają expa. No chyba już nic za wiele nie, ale mogę wam jeszcze pokazać, jak wchodzę do tych świń. I jak wychodzę, bo wyjść to nie jest wcale łatwo. A tutaj to mogę sobie tak zrobić? Jasne. Halo? Dobra. I tutaj mam mięsko po świniach, a tutaj mam marchewki. Biorę na przykład dwa staki. Nie, świnki. No właśnie tak się zabija. Wyciągam marchewkę i czekam. I one po prostu giną. Wchodzę i patrzcie, ile mam mięsa. No 12, ale jakbym tam trochę posiedział, no to bym miał dużo. Dobra. I tak się nabija expa. Na razie mam 23 expa. Teraz 24. I to jest mega fajne. Świnie, przestańcie tak się na mnie patrzeć. Zabiję się. Co? Już? Koniec? 35 mięsa. Przy okazji nie giną. Nie mieszczą się w zagrodzie, nie wierzę. Zaraz wam pokażę, jak wyjść. Oczywiście tutaj stąd też mogę otworzyć skrzynkę. Świnie, weźcie mnie, wypuśćcie, no. Dobra, już. Dobra, świnie. Dobra, szybciutko sobie dobijemy. No, 30 nie dobiję może, ale chociaż wezmę ten pół staku marchewki. Golem właś tu. No właśnie, jak miałem 10 golemi, no to jeden mi tu wlazł. No i musiałem go zabić, bo chronił świnie, no to... No, na razie go nie zabijałem, ale później go zabiłem. Dobra, bierzemy świnie. Nie gincie, please. Wiecie, jak się nastarałem, żeby was tu zgonić? No ale zresztą z czegoś trzeba żyć.
Dobra, i wyjść trzeba tak. Nie można przeskoczyć. Jakbym miał skok, to bym przeskoczył. Ale wychodzę tak. One się nie mieszczą, a ja się mieszczę. Bo to jest proste. Dobra, wkładamy mięsko. Marchewki są tu. Dobra, zaraz tą tabliczką umieszczę. Nie wiem, co wam tu jeszcze pokazać. Może coś jeszcze zbudujemy. Dobra, po co ja idę do banku? Tutaj. Tabliczka. Dom Marka. No jest. Cześć, zwierzaczki. Dobra, chyba wam zrobię ten występ. Słońce zachodzi. W nocy będzie szał. Dobra. Zwierzaki, szykujcie się. Wychodzimy. Tutaj takie niepotrzebne rzeczy w ogóle chowam. Już się nie mieści, no to tutaj. No. To... No już. Bloki. No jest. Teraz te bronie sobie odkładamy, bo mi są niepotrzebne. No i zbroi nie zakładam. O, już wiem, żeby było fajniej. Mogę taką, albo mogę taką. Wezmę taką. Jestem niewidzialny. Zwierzaki, widzicie mnie? Halo? Halo? A, jakby co, potwory widzą. To jakby co, nie róbcie to na potwory, bo to widzą to. Dobra, i teraz wam pokażę, jak to się robi. Pyk, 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 pyk. Z prochem to wychodzi taka rzucana, a bez prochu wy, no, możecie wybić. Dobra. No, halo. Dobra, tak. I tutaj sobie włożymy najpierw... Aha. Nie wziąłem. Halo. No. Dobra, najpierw robimy tak. Netherowa brodawka. Łop, nie mogę. I najszybszy parkour na świecie. Dobra, dobra, idealnie. Teraz złota marchewka.
Nie widać mnie. Patrzcie. Piesek, proch lewituje. Proch lewituje. Musisz ten proch jakoś wziąć. On lewituje, piesek. Proch lewituje. Teraz nic. Teraz wszystko. To jest nienormalne. O, próbuję przejść parkour. Jak ja to zrobię? Prawie. No to jest. Hop, hop, hop i hop. Jestem. Jak ja to zrobiłem? Dobra. Tak i tak. Macie nadktowizja 3 minuty. Co jest? Co się dzieje? Hop. Hop, hop, hop. Ja. Nie umiem tego. Dobra, muszę tak. Dobra, teraz macie niewidzialność. No tylko to weźmie się. Niewidzialność 3 minuty. Jak docie redstone, to daje ci energię. I dlatego jest na 8 minut. A jak weźmiecie proch, to jest rzucone. No i już. Dobra. Dobra. Poczekamy. Już jest. I niewidzialność 8 minut. Teraz to jest rzucone. W ogóle to już schowam. A, lepiej robić po kolei tak jak ja, bo ja próbowałem no w ogóle, że biorę to, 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 no i mi nie wyszło. Już nie mogłem. Dlatego lepiej robić po kolei tak jak ja. No i macie niewidzialność 8 minut. To jest naprawdę 6 minut, tylko coś jest zbagowane. Bo ja mam jeszcze niewidzialności 2 minuty. O, to idealnie zwierzakom się pokaże. Tutaj. Dobra. Szybko bierzemy dla nich mięsko. Nie wiem, to, to, to. Dużo. Może jeszcze ciastka wezmę im. Dobra. Mamy. To jest nagroda taka, że byli. I zwierzaki, chodźcie. Niewidzialny Marek.
Chodźcie! Co z wami? Teraz ty, Pimpek. No i chodźcie. No co? Dobra. Chodźcie, wychodzimy szybko. Chodźcie. No, chodźcie. Tutaj coś próbowałem, ale się nie udało. Crafting lewitujący. Nie wierzę. Dobra, zaraz mi się skończy. Zwierzaki, siadajcie sobie, zajmujcie miejsce. Dobra. Ja szybko sobie... Halo. No, halo. Dobra, zaraz Marek będzie. Dobra, jeszcze mnie nie widzą. Drzwi się ruszają. Dobra. Zaraz wyjdę. Wiecie, chciałem dla was zrobić w nocy występ. Ogólnie nie będę śpiewał, ale no trzeba im coś dać. Dobra, 40 sekund. No i co zrobić teraz? Z czego to się robi? Aha. Dobra, trzeba tylko zabudować. Dobra. Kochani, zaraz się zacznie. Oczywiście tu jest my, jak Marek. I tutaj mi się nie chciało wypełniać, dobra. I 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, witam was zwierzaki Pimpek i dwa lony. Dzisiaj będzie króciutki występ o moim kanale. Czyli bardzo bym chciał wbić 1 000 000 subów. No i no czekam cały czas na te 1 000 000 subów. No i dlatego, bo muszę dać to. Proszę bardzo. No nawet nie zbawam. Bum. O. Tylko bez smyczy. Bum.
Macie zwierzaki. Ciastka się skończyły. Jakie to jest fajne. Macie. O, dobra, już się skończyłem zaraz jabłka, dobra. Teraz tylko te mięso. Dobra, macie. Wszystko jest dla was. Dlatego uwalniam was, zwierzaki. Jesteście wolni. Teraz wy jesteście youtuberami. Proszę, idźcie na scenę. Idźcie na scenę. Dobra, nieważne. <laughs> Zaprowadzę. Aha. Dobra. Już. Leon. Muszę ich ponumerować. Jak chcecie, to mogę wziąć kolejnego psa czy kota, tylko nie wiem, jak go nazwać <laughs> kompletnie. No i jak wy myślicie, jak go nazwać? Może Marek. Drugi Marek, co jest? Nie wiem. Dobrze, zwierzaki, zostańcie. Siad. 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 No. No to tak wygląda baza. O, proszę. No, nie wierzę, nie wierzę. No to to by było na tyle. To pa pa!